Stawianie granic nastolatkowi nie jest łatwe, dlatego rodzicu nastolatka czasami boisz się to robić, bo nie wiesz, jak masz to zrobić. Nie wiesz, jak powiedzieć, co powiedzieć, a przede wszystkim jak to potem wyegzekwować. Nie chcesz czuć się okropnie, nie chcesz, żeby twój nastolatek się na ciebie obraził i tak naprawdę jesteście w martwym punkcie. A ja chcę ci powiedzieć, że stawianie granic to bardzo ważna umiejętność, a co ważniejsze, twój nastolatek bardzo potrzebuje tych granic. Twój nastolatek potrzebuje granic, żeby poczuć się bezpiecznie, żeby wziąć za coś odpowiedzialność, żeby wiedzieć, co do niego należy. Będzie testował te granice, ale to już jest inna historia. Póki co ważne, żebyś nauczył się stawiać te granice. Żebyś nie czekał do ostatniej chwili, aż coś cię wkurzy i krzyczał na cały dom: Boże, znowu nie wyniosłeś tych naczyń, to jest jedyny twój obowiązek, a ja tyle pracuję, nie mogę na ciebie liczyć. Tylko żebyś ustalił to wcześniej, co należy do twojego nastolatka, a potem przypominał mu to bez krzyków i awantur. Jak stawiać mądrze i bez awantur granice, a przede wszystkim jak je konsekwentnie egzekwować, nauczę Cię tego na stacjonarnym warsztacie w Malowni. Szczegółów dowiesz się, kiedy skomentujesz warsztat. A ja zapraszam Cię już na ten warsztat, a do 5 czerwca możesz skorzystać z promocyjnej ceny. Izabela Kucińska-Świgost, pedagog, coach rodziców i ekspert do spraw nastolatków. Do zobaczenia w Malowni.